Yy, dobra. Dzisiaj spróbuję tym kaszlakiem wjechać na tą górę, podczas gdy ruch uliczny jedzie szybko. Tak. Przechodzimy do głównego filmu. Cięcie, cięcie. Yy, dobra, powinniście wiedzieć, co się dzisiaj będzie działo, bo postanowiłem zrobić super intro w montażu, które wam to wszystko powie. Tak, jestem super montażystą. Jak odpauzuję tą grę, to się już zacznie. Więc lecimy. Będę jechał na pierwszoosobowej, bo oczy, bo to jest, nie wiem, bo tak będzie ciekawiej, I guess. Dawaj kaszlak, dawaj i dwójeczka. O ku... Dobra, mniejsza. Nic nie widzieliście. O nie, o nie! Gościu, jak ty jeździsz? No i wypadłem z drogi, no nie. O, no szku... Ja, na, co, nawet, ja, ja nawet nie wiem, co mnie uderzyło. Coś musiało mnie z tyłu uderzyć. Dobra, druga próba, lecimy. Co mu się stało? Co jest? Dobra. Aha, dobra. Ja już nawet nie wiem, co się dzieje. Noż gościu, co ty... W... Dobra. Nie! Dobra, witam was w trzeciej próbie. Powiem wam, że już tracę nadzieję, że to zrobię. Jak, jak planowałem to w głowie, to myślałem, że będzie łatwiej. No, ojeju, ty wam, dobra. O nie! Nie, nie, nie! Witam was w czwartej próbie tego mojego super challenge'u oryginalnego. Nie, w ogóle nie ukradniętego z zagranicy. Mam nadzieję, że te kropki, które są na liczniku, to mi pokazują, kiedy zmienić biegi. Bo nie wiem. Bo ten super kaszlak nie ma obrotomierza. Ja nie wiem. Przyoszczędzili ha chamy. O nie! Witam was w którejś już próby. Nie, już straci straciłem już ten. Już nie, nie mam pojęcia, która to już próba. Będziesz kaszlak, musimy tutaj ten moment, bo nie wiem czy... Bo nie wiem, czy ten moment jest problematyczny, czy na całej trasie będą mnie tak bombardować. Nie. Nie. Poszło. Dobra, jedziemy. Nie. O. One lecą. Dobra, mogę trochę przesadzić z prędkością. Ustawiłem chyba na trzysta kilometrów na godzinę. O, dobra, dobra. Dobra, wiecie co, jadę na trawie, albo nie. Dobra, nie wiem. A ten kaszlak nie ma mocy. Jedź, kaszlak, jedź! Jedź! I zmiana biegów. Jedziesz, jedziesz, kaszlak, jedziesz. Dobra. Dobra, chyba... Dobra, miałem powiedzieć, że jesteśmy bezpieczni, ale gościu mi tutaj zmienił moje zdanie, powiedzmy. O nie, dobra. No, on chyba się już nie rusza. Uff, dobra. No sz...
Dobrze mi idzie. O, skręt, skręt, skręt. Oje. Gościu, o co ty tutaj odwalasz? Dobra. Jedź, kaszlak, jedź. To ty ten kaszlak nie ma mocy. Jedź, jedź. A gościu, ale się gościu wspina po tej górze, nieźle. No sku... Witam was w następnej próbie. Tym razem się na sto procent uda. Lecimy. Nie! Nie, jak, jak, jakim cudem on we mnie nie wjechał? To było tak blisko. Nie! Dobra, uda się, dawaj kaszlak, dawaj kaszlak. Chyba powinienem cię już zmienić na trójkę. O boj. Ja muszę słuchać silnika, żeby wiedzieć, kiedy zmienić bieg, żeby nie odwalić silnika. Czemu ja wybrałem tą mapę? Masakra. O nie, o jadę po ścianie, o jadę po ścianie. A ten ka- nie no, nie zły kaszlak, umie jeździć po ścianie. Polecam. Ej, on dosłownie na orbi- on dosłownie w orbitę poleciał. Co to jest? Nie! Dobra, nic się nie wydarzyło. W ogóle prawie przed chwilą nie, zgi- nie zginąłem. Powiem wam, że... O nie, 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 o boj. O boj. Dobra, to ja zapomniałem, że tu jest ten skręt. Zawsze jak jadę tutaj, to się rozwalam, nie wiem czemu. Taki jest chamski skręt. Powiem wam, że odczuwam stres. Nie fajnie, nie polecam. O, o ten odleciał. Nie. Dobra, jedziemy. Jedziesz kaszlak, pełna moc, pełna moc. Dawaj, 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 wreszcie wrzucimy czwórkę. Dobra, dobra. Dobra, jedziemy. Jedziemy. O, już się wspinamy na górze. Już się wspinamy na, już się wspinamy, wspinamy na górę. Może się uda. Nie no, się za chwilę sam rozwalę. Zjesz. Pal kaszlak, pal. Pal kaszlak, no. Dobra, odpalił. Dobra. Uff. Jedziesz, jedziesz kaszlak do przodu, jedziesz. O bo. A stałem na, ja, do, ja stałem dosłownie na środku drogi. Ja się tak dziwię, że nie zginąłem. O, o, bra, gościu był w powietrzu. Polecam. Dobra, ja jadę poboczem, jadę poboczem, co się będę. O nie, gościu, o, omiń mnie, omiń mnie. Dobra, ominął mnie. Dobra, ja, no, no, nie, bo ja jadę poboczem, to jest najlepsza taktyka. O, tu będzie, tu jest skręt, tu jest skręt. O nie, ile ludzi. Dobra. Ominął mnie, dobrze jest, dobrze jest. A, wrzucam czwórkę, jedziemy, pełna moc. Dobra, nie, trójka jednak. Jednak, jednak czwórkę to za, za bardzo optymistycznie, o, za bardzo optymistycznie wrzuciłem czwórkę. No to trzeba mieć takiego farta, żeby to przeżyć. Masakra. Wiecie, czemu tu jest taka dziurawa droga? Nie!
Kurde, a kaszlak no! No kaszlak działaj! Ej, ej, no kaszlak mi się popsuł, co jest? Nie zapomniałem, że nie mogę wysiadać z pojazdów, masakra, musimy jeszcze... Jakim cudem ja rozwaliłem ten silnik, co jest? Dobra, witam was w następnej próbie. Już wiemy, żeby nie wysiadać z auta za żaden w ogóle. I muszę wie, i, mu te, i muszę pamiętać, żeby zmieniać biegi. Bo mam taką teorię, że no za, za słabo zmieniałem biegi i rozwaliłem silnik. Polecam. Chyba to się stało. Muszę bardziej się wczuwać, muszę bardziej się wsłuchiwać w silnik. No nie, co jest? Czemu ten kaszlak nagle się zmienił w driftowóz? Ten kaszlak jest za mocny, nie no. Ewidentnie za mocny silnik. O, o dobra, omijemy go, dobra. Uf, bałem się, że nagle postanowi sobie, no, walnąć we mnie, tak spontanicznie, ale na szczęście nie. Witam was w następnej próbie. To jest chyba, nie wiem, nie, nie mam pojęcia, która to, to jest już próba. No szk... Witam was w następnej próbie. Bez komentarza. No znaczy, ja, ja już się do tego przyzwyczaiłem, że tak auta co chwilę nad głową mi przelatują. Polecam. Nie! Dobra. Wiecie co? Chyba sobie za dużą odległość wyznaczyłem. Tak teraz dochodzę do, do wniosku. Ale raczej nie będę zmieniał miejsca docelowego. To nie o to chodzi. Nie robiłem żadnych test runów. Więc nie wiedziałem, że to takie trudne. Znaczy to nawet nie jest trudne. Problem jest taki, że to trzeba mieć farta. To trzeba mieć po prostu farta. Nie, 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 tu jest skręt. Dobra. Nie, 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 nie. Dobra. Wszystko, wszystko poszło tak, jak powinno, bo na pewno. O, tu jest ten ostry skręt, to tutaj wjadę, żeby... O, tu trzeba go zrobić powolutku. Bo jak te są te ostre skręty, to mogą auta wyskoczyć za rogu. Aha. Jakim cudem to we mnie, we mnie nie walnęło? Jakim cudem? A ten kaszlak nie ma mocy. Mam nadzieję, że nie rozwaliłem znowu silnika. Pff.
Tu jest ta droga, która mnie wkurza. Ja zjeżdż, zjeżdżam, zjeżdżam z niej. Dobra, dobra, jeszcze żyję, jeszcze żyję. O nie. Odlecicie czy nie? Nie. No chamie ty! Dobra, witam was w następnej próbie. W ogóle nie, nie jestem wkurzony już, w ogóle. Ani trochę. Dobra, dobra. Nie! E, dobra, lekkie uszkodzenia to tam. Praktycznie nic się nie uszkodziło, to tam. Malutka usterka, bujacie. Malutka usterka, się wyklepie. No i znowu mi walnął w auto, no. No ale chamy, kaszlaka mi niszczą, no. No gościu, nie strasz mnie. Kun, czuję się, nie no. Ja, ja, ja co chwilę dostaję jumpscare na mordę. Ja się nie pisałem na gra... ja się nie pisałem na granie w horror. To miała być gra o autach, a nie, a nie kuna. No weźcie mnie, nie straszcie, no. Chamy. Dobra, znowu ten skręt. O boj. Dobra, chyba będzie nowy rekord. Chyba będzie nowy rekord. Już chyba tutaj nie wiem, gdzie ja tu dojechałem, ale kojarzę, ale kojarzę, że tutaj było najdalej jak dojechałem. Chyba, nie wiem. No gość. Jak, jak on, jak on we mnie nie wjechał? Jakim cudem? O nie, tu się znowu, o nie, o nie, o nie, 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 o nie, nie, nie. Dobra, pojechali sobie. Czysto, czemu w tym miejscu zawsze się tyle, tyle tego dziadostwa spałni? Dobra, to jest chyba nowy rekord. Nie jestem pewien, ale chyba tu jeszcze nie dojechałem. Nie kojarzę tego. No. Witam was w następnej próbie. Witam was w następnej próbie. Jedziemy, co się by... Ja się, ja, ja, ja jestem spokojny, ja jestem spokojny człowiek, ja nie wiem, o co wam chodzi. Nic się nie dzieje, spokojna przejażdżka. Bardzo spokojnie. Ale cham, no, no jak, jak jedziesz? No. No jeszcze silnik mi zgasił i uszkodził. I mi zarysował kaszlaczka. Jak tak można, mój biedny kaszlaczek. No, co mi te skręty tak nie idą? Znowu zgasiłem kaszlaka. Nie no, ja potrzebuję kaszlaka w automacie, ja wam mówię. Okej, prawie zginąłem, fajnie. O, ale mam rozwalony tył, dobra.
Du, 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 du. Witam was w następnej próbie. Raczej tego... Witam was w kolejnej próbie. Raczej dzisiaj tego nie skończę. Powiem wam szczerze, że ja myślałem, że przez to, że wziąłem tą mapę, to, to będzie, nie wiem, to będzie jakoś łatwiej. Myślałem, że to jest taka mapa, w której nie wiem, da się to jakoś u- omijać. Ale nie wiem, ale chyba się pomyliłem. O nie, tam jest następny gościu, walnie we mnie. Nie, dobra. Uff. Na szczęście te auta mają spontaniczne potrzeb, mają spontaniczną potrzebę latania co jakiś czas. Kurda, mnie w rękę użarły komary, bez sensu. Nie dość, że auta mnie taranują, to jeszcze komary mnie gryzą, to już w ogóle. Noż. Dobra, witam was w następnej próbie. Może tym razem nie zostanę przejechany przez jakiegoś złotego złoma. Nie, to był, to był czerwony złom. Tak, czerwony, nie wiem. Noż. Witam was w następnej próbie. Tyra, tym razem przejechał mnie zielony złom, więc jest progres. Dobra, jadę tutaj, jadę tutaj przy poboczu. Bo może jak będę jechał przy poboczu, to... O nie, nie. Ty złomie! O, dobra, za dużo jest. Ja, jadę te, jadę, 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 po, jadę tutaj, co się będę męczył, dobra. <laughs> No ty złomie, on specjalnie skręcił, żeby mnie walnąć. Witam was w następnej próbie. Ej, co jest? Na przykład nie mogę sobie spojrzeć na, na drugi ekran. Ham. Ham. Już jeszcze mnie walnął tym swoim zderzakiem, mój biedny kaszlak, no. Miałem plany jeszcze ten, yy, zrobić, żeby była mgła. Dobrze, że tego nie zrobiłem. W tej... Znaczy i tak w sumie, jak już coś na mnie leci, to średnio to, to średnio, żeby zrobić unik, bo nie idzie, ale... Nie wiem, ogólnie nie wiem. Kurde, ten kaszlak tak nie chce jechać pod górę, muszę tak redukować zawsze. No gościu! Byłem pewien, że on mnie przejedzie. Dobra, tutaj może zwolnijmy trochę. Nie, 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 dobra, jedziemy spokojnie, Krzychu. Dojedziemy. Nie ma co się martwić. Gdzie jest ten skręt? Dobra. O nie, o nie, ten dwa...
Jedziemy dalej. Bo nic się nie stało. Po co komu dach? Nic nie widzę. <laughs> Znowu dostałem w dach. Zostawcie mój biedny dach, no. Już ku... Dobra, muszę zjechać z trzeciej osoby chyba. Nie, wtedy nie wiem, nie, nie, nie mam kropek na tym. Dobra, jedziemy z pierwszej osobowej cały czas. Czemu mi ten jeden ham rozwalił wnętrze? Co jest? Ale ham, ale ham. Jadę, jadę. Jadę. Buszki! Zawsze jak dojeżdżam tego, do, do tego momentu, zawsze. Witam was w następnej próbie. Dobra, jedziemy. Będzie się to ciekawie montowało. Dobra. Co we mnie wjechało? Witam was. Witam was w następnej próbie. Ja już byłem tak pewien, że ten gościu we mnie walnie, że nawet nie skręcałem. Dobra. Jedziemy, jedziemy. Tym razem się uda, ja wam mówię. Przedtem się nie udało, ale tym razem się na pewno uda. Witam was w następnej próbie. Znowu ten skręt. Ui. Coś tam. Dobra, muszę patrzeć na drogę cały czas. Zawsze jak się odwrócę kamerą, to tu jakiś ham chce we mnie wjechać. wjechać. Dobra, wyrwałem. Nie, no już, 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 już to tam nie robią na mnie wrażenia, ja nie wiem. Co pięć sekund mi coś przylatuje obok mordy. Co, kto by się tym przejmował? Dobrze, że nie byłem na prawym pasie. Ja za chwilę sam, ca, nie no, ja za chwilę sam się rozwalę. Nie. Kaszlak, proszę cię. Jedziemy. Nie. No. Ja to naprawię, ja to naprawię. Kaszlak, no nie, nie, on nie pojedzie. Dobra. Witam was w następnej próbie. Ja się już zaczynam pocić, co to jest? Od kiedy BeamNG Drive jest stał taki hardkorowy, co jest? No nie. Aha, dobrze, że się ruszyłem. Dobra.
O nie. Weź się odwal ode mnie. Dobra. Troszeczkę mnie zaskoczył. Jedźmy od tego skrętu, zanim się tak znowu coś stanie. Jedziesz kaszlaki. Jedziesz kaszlak, jedziesz. siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, jedziemy. pięćdziesiąt. O, moja szyba. Dobra, nie potrzebujemy szyby. Kto by tam potrzebował szyby? To tylko jest niepotrzebne obciążenie. Witam was w następnej próbie. Tak. Wywalajcie, bagują jeszcze. Ustawiłem, żeby, żeby ta auta boostowało nawet jak są uszkodzone. Czasami to działa, czasami nie, ale jak działa, to jest śmiesznie. A się tam rozwalają. Dobra. O. Nic się nie, nic się nie wydarzyło. Malutkie przeszkody na drodze. Prawie zginąłem. Prawie zginąłem drugi raz. Jedziemy, jedziemy. Nie dam się chamom. Co wy tu robicie? A ci to, ci to tylko na dachu by leżeli. Ja nie wiem, jak można takim być leniem i na dachu leżeć. Ja nie wiem, jak tak można. O nie. Nie waż się... Dobra. Nic się nie stało. Ach, to od tych moich, od, od tych moich super reakcji mnie głos, bo zaczy, mnie ten, zaczynają boleć płuca. Pamiętajcie, BeamNG Drive powoduje choroby płuc. Nie grajcie. Weź, przestańcie się mnie tak... No czy wy możecie przestać mi przed bordę wyskakiwać? Dobra, dobra, jadę. O, ty jadę prawie dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Nie no. No nie, przestańcie mi wyskakiwać na mordę. Już nawet nic nie mogę. Nic nie mogę komentować oprócz tego, że mi wywalacie na mordę. BeamNG Drive jest stresujący. Ja pitole. Kupi... O nie, jesteśmy w tym miejscu. Dobra. Tu trzeba zjechać na pobocze. I ustąpić, i ustąpić pierwszeństwa tym chamom. Niech już mają tą drogę. Już. Witam was w następnej próbie. Dobra, jedziemy, jedziemy no. Może dzisiaj to zrobię.
O, ja myślałem, że to będzie, nie wiem, ten film będzie trwał z osiem minut. A to już trwa... No, no trochę dłużej, powiem wam tyle. No ty... Witam was w następnej próbie. Może tym razem się uda. Jak to mówię, jak to lubię mówić, może dzisiaj, może nie jutro, ale kiedyś się uda. Chyba skręt, już byłem, już, pamię już pamiętam tą trasę. Ja to, ja już po tym filmie tą mapę tak zapamiętam. Witam was w następnej próbie. Polecam. No ja, ja mam, nie no, te B M ki to najczęściej mnie te B M ki załatwiają. Ja nie wiem, co jest z tymi kierowcami B M ek. Beznadziejni. Masakra, ci kierowcy B M ek naprawdę już nie wiem, co nie odwalają. Już ja nie, ja, ja rozumiem nie używać kierunkowskazów, ale żeby latać na drodze. Witam was w następnej próbie. Właśnie odkryłem, że vany to takie same chamy jak B M ki. Polecam. O nie, następny. Zjeżdżam. Dobra, jadę poboczem. Robię taktykę, teraz przez cały czas będę jechał poboczem i będę się modlił, żeby nikt we mnie nie wjechał. To jest taktyka. To kurna, gościu, gościu skręcił pięć milimetrów ob ten. pięć milimetrów przede mną. Dobra, z tym poboczem to nie jest, to, to nie jest taki dobry pomysł. Aktualnie wszystkie auta na poboczu sobie tak, tak zjeżdżają po prostu. Dobra, jestem w tym miejscu, gdzie, gdzie o co pięć sekund ginę ostatnio. Trzymajcie kciuki. Może tym razem się uda. Tym razem się na pewno uda. Bądźmy optymistyczni. O nie, biały cham tam jedzie. Uff, dobrze, że skręcił. Jadę na lewo. Dobrze, że przynajmniej się za mną nie spałnią. Jakby się zaczęli za mną też spałnić, to by było jeszcze ciekawiej. O, no gościu, uszkodziłeś mi kaszlaka, chamie je... Cham. O nie, nie mówcie, że kaszlak się zepsuł. Nie, dobra, działa, działa jeszcze, odpalił. No nie, silnik, dasz radę. Noż. Jedziesz, kaszlak, jedziesz. Na rozruszniku, na rozruszniku. Super jazda, polecam. Dobra, może stąd wystartujesz już.
Co ja zrobiłem z tym silnikiem? On absolutnie nie działa już. Silnika mam zdechnięty silnik, to jest kaszlak. Jedziesz. O, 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 jest moc, jest moc. Dobra, wystartował. A jedzie w miarę normalnie teraz silnik. Nie wiem, co przy tym z nim było nie tak. O nie, ten, on mnie zabije. Ten S U V mnie za-, dobra, nie. Dobra, postanowił mnie oszczędzić. Dobra, jesteśmy tutaj, o nie, o nie. Dobra, dobra. Jeszcze, tego miejsca jeszcze nie pamiętam tak dobrze, więc chyba jesteśmy dość daleko. Chyba jesteśmy przy rozwalonej drodze. Masakra, to już co te części tak latają na tej drodze, co jest? O, o, tu jeszcze, ej, tu jeszcze nie byłem. Tu jeszcze nie byłem. Dobra, progres, progres. O nie, tu trzeba będzie pod górę jechać, o nie. Mój kaszak z tym silnikiem będzie, no będzie ciężko, powiem wam tyle, będzie ciężko. O nie kojarzę, o boj, gdzie ja to jestem, o nie. Tu będą dużo skrętów jest. Może przez to, że jest dużo skrętów, to nie wiem. Nie wiem, co mi to w sumie da. O bo... Nie, przestańcie, przestańcie, przestańcie. Nie zgadzam się na to, przestańcie tutaj skakać. Ogarnijcie się. Dobra, tu jest dużo y, tych kamieni wokół. Może jakoś w te kamienie będą mnie bronić. Dobrze, dobrze są te kamienie po lewej. One blokują mi, na razie blokują mi, dobra. Uff, uff. Ale silnik już nie ma mocy, tak go załatwiłem. Jak ja go tak rozwaliłem, to ja nie wiem. Nie no, jak teraz, jak teraz się rozwalę, to, to będę miał taką depresję, ja pitole. Aha. Super. To było ciekawe. Aż mi się gra, aż mi się gra zatrzymała. Żeby podkreślić sytuację. A gra mi się typ. Gościu tak blisko. Nie wiem, nie wiem jak to, nie wiem co powiedzieć, no. O nie, dobra. Nie wiem. Nie wiem. Jestem tak sku-, jestem tak aktualnie, takie mam skupienie, że komentary teraz będzie moje cierpieć, ale może nie wiem. Może trochę dłużej przeżyję. O nie, dojeżdżamy do tego miejsca. Oficjalnie dojechaliśmy na drogę kurna zimową. Moja cała przyczepność sobie gdzieś poszła. No tu będzie ciekawie. Nie, nie, nie.
E, cała przyczepność. O, dobra. Mo, wy tego możecie nie wy, wy tego nie czujecie, ale na tych, ale na tych drogach pokrytych śniegiem nie ma w ogóle przyczepności, w ogóle. Po prostu wjeżdżasz na te drogi, jakbyś był na lodzie. No, na szczęście, na szczęście, no, na szczęście kaszlakiem tego nie odczuwam, bo on w ogóle mocy nie ma, ale to mniejsza. Dobra, tu nie mogę się za bardzo rozpędzać. O, bo tutaj, bo tutaj, bo tutaj tak łatwo wjadę stąd. Tutaj tak łatwo zginąć, tutaj tak łatwo zginąć, tutaj tak łatwo zginąć. Jeszcze kaszlak mi w lewo skręca. Coś mi wleciało w zawieszenie mi już i mi te, i teraz auto nie chce jeździć, nie, nie chce jeździć, nie, nie, nie chce jeździć, nie, je, je, nie, dokładnie. Ej, my to akcji możemy zrobić, to my to możemy zrobić teraz. To jest możliwe. <laughs> No nie no. Dobra. Ostatnia próba. Na więcej prób nie mam czasu, siły i nie wiem. Dobra, lecimy. Ostatnia próba. Teraz musi się udać.